Dzień dobry. Szanowni Państwo, rozpoczynamy pierwszą konferencję prasową Państwowej Komisji Wyborczej w dniu ponownego głosowania w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Pragnę przywitać przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, sędziego Sylwestra Marciniaka, członków Państwowej Komisji Wyborczej, pana Ryszarda Kalisza i pana Mirosława Suskiego. Pragnę przywitać również szefa Krajowego Biura Wyborczego i sekretarza Państwowej Komisji Wyborczej, ministra Rafała Tkacza. Panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. O godzinie siódmej zostały otwarte lokale przeszło trzydziestu tysięcy obwodowych komisji wyborczych i rozpoczęło się ponowne głosowanie w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Lokale wyborcze będą otwarte do godziny dwudziestej pierwszej, przy czym zwracam się z apelem do wyborców o wcześniejsze zrealizowanie powinności obywatelskiej i nie czekanie na ostatnią chwilę. Nadto chciałbym zwrócić uwagę, żeby zapewnić tajność głosowania, po wypełnieniu karty do głosowania należy złożyć i wrzucić do urny. Podkreślić należy, że cisza wyborcza obowiązuje do zakończenia głosowania. Rzecz bardzo istotna, nie otrzymaliśmy żadnych informacji o incydentach związanych z otwarciem lokali wyborczych, ani też terminowym rozpoczęciem głosowania. Nie odnotowywano żadnych zdarzeń mogących mieć wpływ na prawidłowy przebieg głosowania. Proszę Państwa, pierwszego czerwca to nie tylko dzień ponownego głosowania w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, lecz także Dzień Dziecka. Więc proszę o tym pamiętać, a Państwowa Komisja Wyborcza z okazji Dnia Dziecka życzy wszystkim dzieciom wiele szczęścia i radości na każdy dzień roku. Jeżeli chodzi o, proszę Państwa, o kwestie zgłoszeń związanych z ewentualnymi przestępstwami czy wykroczeniami, to podkreślam, że to nie chodzi o stwierdzone, lecz jedynie zgłoszenia, czyli podejrzenie popełnienia przestępstwa lub wykroczenia.
Dotychczas odnotowano tylko jeden przypadek, gdzie jest podejrzenie uszkodzenia mienia z, z, z artykułu odpowiedniego kodeksu karnego, czyli mamy tylko jedno zgłoszenie dotyczące przestępstwa, a ponadto osiemdziesiąt osiem przypadków ewentualnych wykroczeń określonych w kodeksie wykroczeń, przy czym zdecydowana większość, bo siedemdziesiąt siedem, dotyczy uszkodzenia lub bezprawnego usunięcia ogłoszenia czy też baneru. Natomiast jeżeli chodzi o wykroczenia określone w kodeksie wyborczym, mamy odnotowane sześćdziesiąt takich przypadków, przy czym czterdzieści dwie sytuacje dotyczą prowadzenia agitacji w czasie ciszy wyborczej i kolejne piętnaście materiał, niszczenie materiałów wyborczych. No można powiedzieć, że generalnie wybory są bardzo spokojne, nie mamy w tym zakresie jakichś dużych zgłoszeń, chociaż muszę zauważyć, że o ile liczba zgłoszonych przestępstw jest mniejsza jak o tej samej porze w czasie pierwszej tury, bo było wówczas trzy przypadki, teraz mamy jeden. Natomiast wykroczeń odnotowano zgłoszeń dwa tygodnie temu sto dziewiętnaście, a w tej chwili mamy sto czterdzieści osiem. I ponadto chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o głosowanie za granicą, otrzymaliśmy informację z M S Z-u, że głosowanie w tych obwodach rozpoczęło się w przewidzianym czasie, przy czym w osiemdziesięciu siedmiu obwodach głosowania w Ameryce Północnej i Południowej głosowanie się już zakończyło. Natomiast wyniki zostaną ogłoszone dopiero po zakończeniu głosowania w Polsce. I proszę Państwa, jeżeli chodzi o kwestię jeszcze czasu do zamknięcia lokali wyborczych, pozostało w tej chwili dziesięć godzin, pięćdziesiąt cztery minuty, trzydzieści sześć sekund, więc jeszcze jest sporo czasu, żeby zrealizować swój obowiązek obywatelski. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Jeżeli macie państwo pytania, w dwóch przestrzeniach znajdują się mikrofony. Proszę o przedstawienie siebie, redakcji i zadanie pytania.
Dzień dobry, Monika Miller, Polsat News. Chciałam zapytać o te przypadki wykroczeń. Czy my wiemy, w jakich województwach, w jakich obwodach głosowania doszło do tych przypadków? I chciałabym prosić jeszcze o mm, Powiedzenie, jeśli chodzi o ciszę wyborczą w internecie, bo to jest też ważny jakby aspekt, żeby, żeby przypominać, wydaje mi się, że także w internecie obowiązuje cisza wyborcza i czy te przypadki również dotyczą, o których pan przewodniczący mówił, łamania ciszy wyborczej w internecie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Więc odpowiadając na, na pytanie pani redaktor, jeżeli chodzi o wykroczenia, nie mamy szczegółowych danych, ale można powiedzieć, że one się rozkładają równomiernie w skali całego kraju, w skali poszczególnych województw, nie wyróżniają się in plus ani in minus. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię ewentualnych zgłoszeń dotyczących zakłócenia ciszy wyborczej w internecie, też nie mamy w tym zakresie jakichś dokładnych danych. Z tych informacji wynika, że ewentualnie jedne, dwa zdarzenia dotyczyły właśnie ewentualnego naruszenia ciszy wyborczej w internecie. Ale sądzę, że to są dopiero początki i ten meldunek Komendy Głównej to jest na godzinę właśnie szóstą rano, więc to wszystko jeszcze przed nami. Dziękuję.
Dzień dobry, Tomasz Grodecki, Niezależna kropka p l, Gazeta Polska Codziennie. Mam pytanie o zaświadczenia, tak, bo ich jest bardzo dużo. Przeczytam fragment i czy to jest prawda, to zdanie, co przeczytam teraz. Członkowie komisji, a tym bardziej mężowie zaufania, nie są uprawnieni do spisywania numerów zaświadczeń ani żadnych danych, takich danych, jak również ich weryfikacji z użyciem jakiejkolwiek aplikacji. Czy to jest zdanie prawdziwe?
Jak rozumiem, to, to z jakiego komunikatu czy uchwały?
Ale to najpierw chciałem poznać opinię P K W.
Aha.
Bezpośrednio Państwowa Komisja Wyborcza nie wydawała komunikatu w tej sprawie, też nie ma, nie ma oficjalnej żadnej wersji w, w tym zakresie, nikt nas do końca też o to nie pytał, natomiast nie ma oczywiście żadnego zakazu, aby członkowie komisji zapisywali sobie numery wydanych zaświadczeń o prawie do głosowania. To nie jest oczywiście żadne przestępstwo, to nie jest żaden problem. Tutaj nie mamy nic do ukrycia, tak jak mówiliśmy wielokrotnie, a w szczególności podkreślał to pan przewodniczący na piątkowej konferencji. Więc jeśli chodzi o zapisywanie sobie na kartce numerów zaświadczeń, nie widzę w tym żadnego problemu.
Mężowie zaufania także. I członkowie komisji. A czy wiedzą państwo, co to jest ten fragment, co przeczytałem to zdanie? To jest, proszę państwa, wydany oficjalnie przez szefową, bo to jest sędzia, przez sędzia, szefową Okręgowej Komisji Wyborczej, bardzo ważnej w Gdańsku, instrukcja, która poszła do wszystkich komisji. Czy P K W zamierza teraz się zwrócić do komisarza? Dlaczego wprowadził wszystkich w błąd? Wszystkich szefów komisji w Gdańsku i podległych.
Znaczy, na pewno dokonamy sprawdzenia, czy taka sytuacja zaistniała.
Jest, mam ten dokument przed sobą.
Dobrze, panie redaktorze, będzie to przedmiotem analizy przez Państwową Komisję Wyborczą. Zwrócimy się do Okręgowej Komisji Wyborczej, czy tego typu zalecenia wpłynęły.
No jest, bo
Ale to udzielimy odpowiedzi na następnej konferencji.
wpłynęły i to jest poważna sprawa, bo... Dobrze, poczekamy na nią i tylko ja mam prośbę, czy w takim razie w ogóle P K W widzi, co okręgowi komisarze wyborczy, jakie instrukcje wydają na podległym sobie terenie? Bo tu mamy Gdańsk. Czy P K W ma pewność, że podobne fałszywe zdania nie znajdują się w innych komunikatach wydawanych przez szefów okręgowych komisji wyborczych?
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o komisje wyborcze, to mamy hierarchiczność, czyli, ale proszę nie przeszkadzać, panie redaktorze, ja panu nie przeszkadzałem, więc pan też niech nie, nie, tutaj nie przeszkadza nam.
Mówię o szef, to jest instrukcja szefów.
Poza tym chciałbym zwrócić uwagę, że tu mamy o wiele więcej dziennikarzy i chciałbym, i to tak przyszłościowe, że na każdej konferencji proszę przygotować dwa, trzy pytania, żeby nie ta nasza konferencja nie przeobraziła się w rozmowę między mną czy, czy przedstawicielami Państwowej Komisji Wyborczej, bo każdy z Państwa ma prawo zadawać pytania, ale proszę ograniczyć do dwóch, trzech pytań.
Czy ja to... To są ważne sprawy, więc...
I teraz odpowiadając na, na pytanie pana redaktora, jeżeli chodzi o y, komisje wyborcze, to tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tą hierarchię, czyli obwodowe komisje wyborcze w pierwszej kolejności są przez okręgowe komisje, a okręgowe komisje przez Państwową Komisję Wyborczą. Dla przypomnienia mamy przeszło trzydzieści dwa tysiące obwodowych komisji, a czterdzieści dziewięć okręgowych komisji, więc mogę zapewnić wszystkich i wyborców, i, i media, że panujemy nad sytuacją i to się nie zmieni. Sprawdzimy na kolejnej konferencji, udzielimy dokładnego wyjaśnienia w tej sprawie, co się działo w Okręgowej Komisji Wyborczej wskazanej.
Ja jeszcze mam kilka pytań, ale pozwolę sobie innym dziennikarzom i najwyżej wrócę, jak będzie komisja taka łaskawa.
Zawsze służymy pomocą, panie redaktorze.
Nie, no zawsze, proszę Państwa, jesteśmy gotowi odpowiadać na pytania, tylko nie może się konferencja przeobrazić w rozmowę między jednym dziennikarzem i całą komisją. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Wojciech Szymczak, Telewizja Republika. Marcin Stępniewski informował, że w Kielcach w jednej z komisji wyborczych osoby dopisane do spisu wskazywały fikcyjne adresy. Urzędnicy miejscy twierdzą, że nie mają wpływu na system dopisywania się do głosowania i brane pod uwagę jest tylko i wyłącznie czynne prawo wyborcze. Jakie działania Państwowa Komisja Wyborcza może podjąć w tym zakresie i czy podejmie?
Proszę Państwa, zgodnie z konstytucją każdy obywatel Polski ma prawo głosowania.
I to niezależnie, czy ma stałe miejsce zamieszkania, czy ma jakiś pobyt czasowy, czy jest bezdomnym. Nikt nie może odebrać obywatelowi polskiemu, niezależnie zamieszkałemu w Polsce czy za granicą, prawa do udziału w wyborach. Oczywiście to może być tylko prawo jednokrotnego głosowania. Jeżeli będzie, czy będą próby, czy zdarzy się, że dana osoba zagłosuje drugi raz, czy ewentualnie będzie próba kolejnego, oczywiście jest to przestępstwo i musi się spotkać z reakcją organów ścigania. To, że dana osoba podaje jakiś inny adres, to nie powoduje braku możliwości oddania głosu przez tą osobę, bo proszę Państwa, to podlega sprawdzeniu chociażby przez numer PESEL i w Centralnym Rejestrze Wyborców ta, dany wyborca no może tylko raz być pod danym numerem, który ulega właśnie sprawdzeniu numer PESEL.
Pan przewodniczący wspomniał o mm, tym, że tylko raz można głosować. W jaki sposób obwodowe komisje wyborcze mogą weryfikować to, czy ktoś na zaświadczenie nie zagłosował w jakiejś innej lokalizacji?
Znaczy, proszę Państwa, to już wielokrotnie o tym wspominaliśmy, że w tym momencie, jeżeli dana osoba otrzymała zaświadczenie i tu jest większy problem, że te zaświadczenia przed pierwszą turą to się otrzymało dwa, czyli do pierwszego głosowania, czyli osiemnastego maja i ponowne głosowanie, czyli w dniu dzisiejszym pierwszego czerwca. I każdy z wyborców dysponował dwoma zaświadczeniami. Skądinąd dochodzą właśnie do nas wiadomości, że zgłasza się wyborca, ale z zaświadczeniem jeszcze z pierwszego dnia, pierwszej tury, z dnia osiemnastego maja. No w tym momencie taki wyborca nie może otrzymać karty do, do głosowania, dlatego że mógł to wykorzystać w pierwszej turze. Zwracam też uwagę, że z tych danych, które podaliśmy zresztą na, na konferencji, one są oficjalnie ogłoszone w dzienniku również ustaw, Przed pierwszą turą zaświadczenie odebrało trzysta trzydzieści trzy tysiące osób i one automatycznie zostały skreślone z spisu wyborców. Natomiast wykorzystało trzysta osiemnaście tysięcy, czyli i tak piętnaście tysięcy, mimo że złożyło wniosek, otrzymało zaświadczenie, to nie wzięło udziału w głosowaniu. No w tej chwili ta liczba jest znacząco wyższa, bo sięga prawie liczby pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące osób.
Oczywiście będzie to przedmiotem analizy już po otrzymaniu protokołów ustalających wyniki głosowania w obwodowych komisjach wyborczych, a później okręgowych komisji wyborczych, czy te liczby się zgadzają. Także w tej chwili byłoby przedwczesne twierdzenie, że, że ktoś korzysta, czy, czy znacząca liczba wyborców korzysta, no bo to jest takie gołosłowne.
Nie twierdziłem.
Oczywiście, jeżeli będą tego typu zdarzenia, to mam nadzieję, że organy ścigania w tym zakresie podejmą stosowne działania, ale jeszcze wracam do tej konferencji piątkowej, gdzie wskazywałem na konkretne przepisy zarówno kodeksu wyborczego karne, jak i przepisy kodeksu karnego, gdzie jest specjalny rozdział poświęcony przestępstwom przeciwko wyborom. Dziękuję.
Dzień dobry, Jacek Stankiewicz, Polska Agencja Prasowa. Ja chciałem się zapytać i potwierdzić informację, którą na Twitterze czy portalu X podaje Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Chodzi o to, że ponoć przestępca, tutaj cytuję, Krzysztof Nawrot, skazany prawomocnie za udział w zabójstwie, podaje się za członka KOD jednej z komisji wyborczej w Siewierze. Nie wiem, czy znają Państwo tę sytuację, czy mogą ją potwierdzić. Nie został podany niestety w tym... W tym. Siewierz.
Przepraszam. Proszę Państwa, nie otrzymaliśmy takiej informacji. Sprawdzimy, udzielimy ewentualnie odpowiedzi na, na kolejnej konferencji. Natomiast generalnie można powiedzieć, że to, że dana osoba popełniła jakiekolwiek przestępstwo, mniejsze, większe, ale na przykład uległo to zatarciu skazaniu, to w tym momencie nawet gdybyśmy się zwrócili do, do Krajowego Rejestru Karnego, to będzie czysta karta, więc trudno mi też przesądzać, czy komisarz wyborczy orientował się ewentualnie w dosie danego kandydata na członka obwodowej komisji wyborczej. Podkreślam, tu panie redaktorze należy zwrócić uwagę, że tych kandydatów przede wszystkim zgłaszają w dziewięćdziesięciu procentach komitety wyborcze kandydatów na prezydenta. I powołuje oczywiście komisarz, ale to też się dzieje w takim dosyć trybie szybkim, bo chociażby dzisiaj otrzymałem, czy otrzymaliśmy informację, że w niektórych obwodowych komisjach wyborczych po prostu zrezygnowali członkowie, nie przyszli, no i trzeba było powołać kolejnych członków. Jest to, jest to ogromna armia, to jest dwieście sześćdziesiąt tysięcy osób. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jak rozumiem, to było ostatnie pytanie. Szanowni Państwo, kolejna konferencja o godzinie trzynastej trzydzieści. Wówczas zostanie podana frekwencja z godziny dwunastej.
Właśnie chciałem podkreślić, że to będzie frekwencyjna już pierwsza konferencja. trzynasta trzydzieści się spotykamy, a informacje, które uzyskamy od komisji wyborczych, to będzie z godziny dwunastej, czyli po pięciu godzinach głosowania. Dziękuję za uwagę, życzę miłej niedzieli. Spotykamy się o godzinie trzynastej trzydzieści. Dziękuję bardzo.